When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was serdecznie na dzisiejszym materiale. NFT oczywiście i gaming opanował wszystkie launchpady, więc dzisiaj mam dla Was do zaprezentowania kolejne dwa projekty właśnie z tego nurtu gamingowego, który myślę, że jeszcze przez jakiś czas może ten rynek pociągnąć, szczególnie kiedy rynek wróci do łask, wróci do koloru zielonego i te wzrosty opanują ponownie rynek kryptowalut. No to takie projekty chociażby jak dzisiaj Wam zaprezentuję, myślę, że pewną szansę mają na to, żeby na tym rynku zagościć na dłużej niż do końca tej hossy. I chcecie, żebym takie rzeczy po prostu prezentował tutaj, no to na koniec zostawcie łapę w górę i zapraszam do oglądania. Zaczynam od pierwszego projektu, Street Runner. Jest to tak naprawdę pierwszy projekt gamingowy NFT, który ja przynajmniej znam. Jak sobie przeszukałem troszkę Twittera i powpisywałem parę fraz w Google, to nie widziałem, żeby jakaś firma zajęła się tematyką tutaj gamingową. Mamy już dużo tych podróbek League of Legends, mamy dużo podróbek Hearthstone'a i Magic the Gathering, pokazywałem Wam ostatnio. I tamte projekty też tą swoją, że tak powiem, niszę wypełnią i któryś z tych projektów po prostu zostanie z nami na dłużej. No bo obecnie takie gry jak na przykład League of Legends działają, czy tam Legends, działają w ten sposób, że wy sobie gracie fajnie, ale to jeszcze musicie płacić za dodatkowe skórki, za dodatkowe jakieś bonusy w tych grach. Musicie, nie musicie. Jeżeli chcecie, żeby ta rozgrywka wam szła szybciej, że tak powiem, żebyście mieli dostęp do pełnego spektrum tych gier, no musicie po prostu za te gry zapłacić. I dlatego uważam, że cały ten NFT gaming, te gry oparte na blockchainie wygrają w dłuższej perspektywie czasu, tak mi się przynajmniej wydaje, z tymi tradycyjnymi grami, albo te gry tradycyjne będą musiały się jakoś podłączyć do tego trendu, bo ludzie zobaczą, najpierw garstka tych ludzi, później większa grupa, później jeszcze większa, później powstanie jakaś kopia, tak jak powiedziałem, na przykład takiego LoLa lub w naszym przypadku, już w przypadku tego Street Runnera, kopia Need for Speed Underground na przykład. Oczywiście ja wiem, że to jest starość, nie mam pojęcia, co tam teraz jest na topie, jeżeli chodzi o wyścigi samochodowe. I ludzie zobaczą, że grając w tą grę, nie tracąc tak naprawdę tego feelingu jakościowego, że w tą grę da się fajnie naprawdę grać, jest tam jakaś społeczność i jeszcze można na tym wszystkim zarabiać, no to po prostu dlaczego mamy się nie przenieść na tą grę, skoro ja i tak siedzę te ileś godzin przed komputerem, pykam sobie w taką grę, a w dodatku mogę na tym wszystkim zarabiać. No i akurat właśnie ta branża samochodowa wydaje mi się, że nie jest jeszcze zagospodarowana, jeżeli chodzi o rynek gamingu kryptowalutowego. No a tu mamy taki pierwszy strzał w tej tematyce. Jest to właśnie Street Runner, nawet już jest pre-alpha taka wypuszczona, w którą nie można jeszcze grać. Natomiast to, co tutaj widzicie na ekranie, to są normalnie screeny i to, jak działa to w grze, w realnej grze, że macie jakiegoś gostka, macie swoje samochody.
Możecie te samochody kupować oczywiście i brać udział w różnego rodzaju wyścigach, turniejach. Możecie te auta tuningować, wymieniać jakieś części. To zaraz Wam tutaj pokażę. Możecie sobie wejść na starter packi i zakupić tutaj jakieś początkowe takie paczki z dużą przeceną teraz jeszcze przed takim docelowym startem tej gry. Są chyba trzy paczki. Czerwona to jest jakiś tam jeden samochód poziomu pierwszego, jedno miejsce garażowe, gdzie możecie później wymieniać swoje części. Później jedna część pierwszego levelu, no i jakiś tutaj voucher jeszcze na mechanika. <clears throat> Następnie mamy podobne rzeczy, ale na trzecim poziomie mamy tą część i samochód. I ostatni jest chyba tutaj na piątym poziomie samochód i też jakąś super część, tak? Tak to wygląda. I dzięki tym paczkom będziecie mogli brać udział właśnie w tych rajdach. Bez tych paczek możecie sobie, z tego co wiem, gdzieś tam pojeździć. To są chyba te rookie. Tutaj rookie driver to kosztuje już 75 dolarów tylko. No i będziecie mogli sobie tam pojeździć, pokorzystać, w jakichś tam małych wyścigach brać udział, ale nie w tych głównych, gdzie tak naprawdę będzie spora kasa do wygrania. Później te części będą dostępne i te samochody tutaj na marketplace'ie. Z tego marketplace'a już możecie sobie wykupić właśnie te paczki. 2,5 tysiąca widzę to najdroższa, zwykła 250, ta srebrna 1250. I na tym marketplace'ie też będą dostępne tutaj te części właśnie, do silniki jakieś, opony, co to są, amortyzatory na przykład i tak dalej, i tak dalej. Będzie można tym handlować normalnie, tuningować sobie to, a potem wystawiać na market i jeżeli jakiś gracz będzie potrzebował do swojego samochodu właśnie jakiejś części na jakimś wyższym poziomie, będzie chciał ten samochód zupgrade'ować po to, żeby oczywiście brać udział w tych wyścigach i żeby zdobywać więcej punktów, a te punkty będą wypłacane później w tokenach, <clears throat> no to będzie musiał kupić od Was taką część. Poza tym coś, co mi się bardzo podoba, możecie być tak zwanym team ownerem. Nie musicie samemu grać w tą grę, natomiast jeżeli macie kasę i kupiliście trochę tych części, udało Wam się to wszystko jakoś stuningować, to możecie użyczyć tym osobom tutaj, tym jeżdżącym runnerom, użyczyć swój samochód do tego, aby oni brali udział w tych wyścigach, żeby zarabiali pieniądze i dla Was, i dla siebie. Oni nie mają pieniędzy, mają czas za to, żeby po prostu z tego wszystkiego korzystać, z tego, co Wy zbudowaliście <clears throat> i mogą Wam przynosić po prostu profity. To już jest druga chyba gra, którą Wam prezentuję właśnie z takim modelem i według mnie to będzie najlepszy model do wszystkich takich gierek, bo w świecie krypto nabudowało się naprawdę sporo osób, które posiadają gigantyczny kapitał do tego, żeby go wydać w jakiś sposób na rynku krypto, albo jeszcze dodatkowo, żeby jakoś pasywnie zarabiać. I ci ludzie będą szukali takich rozwiązań właśnie, gdzie będą mogli kapitał swój poświęcić, zainwestować jako inwestor A będą osoby z Filipin głównie, gdzieś tam z Azji albo z Ameryki Południowej, bo tam ten gaming najmocniej jest wykorzystywany i stamtąd jest najwięcej graczy. Będą takie osoby, które mają mnóstwo czasu i będą chciały po prostu w takie gry pograć, żeby trochę dla siebie zarobić, no i część oczywiście oddać. Oni mają czas, wy macie pieniądze i to się wszystko nam tutaj spina. <clears throat> Będziemy zarabiali, tak jak powiedziałem, te SRP tokeny za te wyścigi. Jeżeli chodzi o jakąś ekonomię, tutaj tokenomię tego tokena, 3,5% dla jakichś wczesnych early adopterów, 2,5% runda strategiczna, 12% private, 4% publiczna runda, staking, liquidity 10%, rozwój ekosystemu 25%, no całkiem dużo, patrząc na to, że <clears throat> w sumie to 25% na rozwój ekosystemu, czyli to ma zespół, 15% też ma zespół, czyli już mamy 40%. Partnerzy, advisorzy mają 8% i 20% na marketing, no, czyli zespół ma w sumie 60% tokenów koniec końców. Całkiem dużo, ale ostatnio widzę jakiś trend taki wrócił. Kiedyś zespoły zostawiały bardzo dużo tokenów, później większość zespołów zostawiało sobie garstkę, parę, paręnaście procent, a teraz znowu wracamy do takiego modelu, że projekty dzielą się gdzieś tam 50-50. 50% jest dawane na sale lub gdzieś tam zamrożone na płynność, a pozostałe 50% w różnego rodzaju, że tak powiem, tabelkach tutaj jest w rękach zespołu. Czy to złe, czy dobre, wszystko zależy od tego, jaki vesting ma ten zespół. Jak zespół ma vesting typu 3 dni po listingu, no to nie jest to za fajne, natomiast jeżeli ma troszkę dłuższy, to jest to oczywiście jakoś do zrozumienia. Ta runda już się zakończyła 26 listopada. Na DAO Makerze oni też tutaj się wystawiali i to się już zakończyło 2 grudnia. I z tego co wiem, to ma być listing jeszcze w grudniu tego tokena. Także, ale jeszcze w ogóle runda publiczna chyba trwa. Jak wejdziemy sobie na główną stronę i klikniemy gdzieś tutaj get token, bo tutaj u góry macie adres smart kontraktu, to gdzieś można jeszcze tutaj kupić ten token po cenie 8 centów. Także jeszcze jest to dostępne. A jeżeli chodzi o cenę na DAO Makerze, to po ile to było? Czy jest tutaj gdzieś to napisane? O, ba, ba, ba. <clears throat> 5% tu. Aha. No. Czyli tam jest po 8 centów sprzedawane, tak? Nie, po 0,0, no 8 centów, 8 centów, a na DAO Makerze było, nie, runda strategiczna 8, 8. Aha, czyli tylko w sumie Seal ma lepszą cenę, a pozostałe ceny są takie same. No to okej, to zabezpiecza dość mocno przed zrzutem ceny, że tak powiem. Tu mamy ten ładny graf pokazujący, jak tokeny będą uwalniane. Ostatnie tokeny będą uwolnione dopiero za 46 miesięcy i łącznie tokenów będzie 160 milionów.
Na Twitterze 23,5 tysiąca followersów, także już jakaś grupa jest, jakieś AMY tutaj się odbywają i twórcy są widoczni w sieci. Tutaj CEO chodzi i sprawdzałem, jaką kolejną furkę dodać do swojej gry, czy jakiegoś Nissana Skyline'a, czy Dodge'a Chargera. Także nie ukrywają się, są dostępni i chodzą po różnego rodzaju, jak widać tutaj, spotkaniach z partnerami, ze społecznością. Także spoko ten zespół się po prostu prezentuje. Tak jak mówię, przekonuje mnie najbardziej to, że nie ma jeszcze żadnej gry, albo przynajmniej ja nie znam popularnej w tej tematyce, jeżeli chodzi o NFT i gaming. Po drugie to, że będzie można udostępniać te swoje samochody innym ludziom, którzy będą na tym zarabiać dla nas. Także to są dwie główne cechy, które mnie przekonują do tego, żeby tym projektem się zainteresować. Aha, tutaj cały czas w tle gameplay leciał tej gry, dobrze, że wyłączyłem głos. No, także tak wygląda pierwszy projekt, a drugi to jest projekt MetaGG lub Metagaming Guild, tak to jest w rozszerzeniu ten skrót. I nie jest to projekt, który posiada swoją konkretną grę, który pozwala Wam grać w jedną konkretną gierkę. Natomiast jak oni się sami tutaj nazywają chyba nawet, to chcą być takim Yearn Finance'em, o tak, Yearn Finance of Game Finance, tak? Czyli w tej branży gamingowej oni chcą być takim agregatorem różnego rodzaju innych gier. Pozwalać Wam zarabiać pasywnie, przez oczywiście posiadanie tych tokenów MGG, na tym, że oni mają partnerstwa i dostępy do płynności różnego rodzaju z innych gierek. Nawet z Axie Infinity, czyli z największą grą. Tutaj Axie Infinity, Gold Fever, czyli Gorączka Złota, Place War, no kilka tych, czy nawet kilkanaście, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, tak? 11 gier jest i posiadając te tokeny będziecie mogli po pierwsze zarabiać pasywnie na stakeowaniu tych tokenów, dodawaniu ich do płynności i posiadaniu różnych tych NFT-ków z tamtych gier tak samo. Poza tym będziecie mieli wczesny dostęp do wszystkich nowych, no może nie do wszystkich, do jakichś tutaj gier kolejnych, do projektów kolejnych gamingowych, z którymi oni będą mieli partnerstwo, czyli oni ogarną Wam jakieś warunki, jakieś wejściówki do właśnie tych nowych gierek i Wy posiadając te tokeny będziecie mieli dostęp do właśnie tych gier wczesnych, na wczesnym dostępie, czyli w jakichś tam rundach na przykład prywatnych, może jakichś rundach seedowych. W większości przypadków no, nie macie dostępu do takich rund, albo wasza alokacja będzie na poziomie 10 dolarów. Pół żartem, pół serio, tak to czasem bywa. Natomiast tutaj posiadając te tokeny będziecie mieli dostęp właśnie do tych wczesnych gierek.
Czyli patrząc na ten projekt, nie inwestujecie konkretnie tylko w jego rozwój, ale też w rozwój firm, z którymi oni będą współpracować, którym będą pomagać, z którymi dobiją jakieś deale po to, żebyście wy mogli i pasywnie, i aktywnie w pewien sposób zarabiać na tych ich współpracach. Także oni tutaj inaczej troszkę podchodzą do tej tematyki. Poza tym będą mieli swój scholarship program, czyli tutaj takie akademickie kwestie, nauczanie o krypto, nauczanie w ogóle o gamingu, o game finance i tak dalej, i tak dalej. No tak sobie tutaj jeszcze to wszystko rozbudowali. Jak można jeszcze przeczytać w white paperze, koniec końców oni chcą przejść na model DAO. To jest no nie lada sztuka. Nie jeden projekt próbował, mało któremu projektowi się udało tak naprawdę przejść na pełną zdecentralizowaną operacyjność, żeby to społeczność mogła przez głosowanie tokenami zarządzać tą siecią. Natomiast jest taki ich plan również, żeby te DAO właśnie zadziałało i bardzo mocno na tym się skupiają. Token MGG na sieci BEP20 oraz Polygon, czyli na Binance Smart Chain i na Polygonie. I jakie będzie miał użyteczności. Liquidity Rewards, czyli tutaj nagrody z dodawania płynności, Community DAO, czyli zagłosowanie na różnego rodzaju rozwiązania, jakie mają powstać w tym oprogramowaniu, też będziecie dostawali tokeny. Guild Rewards, czyli właśnie z tego programu naukowego, za korzystanie z tego, za rozwijanie może z tego będziecie również dostawali tokeny. No i Gamer Vaults to jest właśnie ta ostatnia kwestia, czyli możliwość inwestycji w projekty na wczesnych swoich etapach. Przez oczywiście posiadanie tych tokenów. Jeżeli chodzi o tokenomię, to tutaj wygląda to zdrowo dla osób posiadających te tokeny. Ja przyznam się szczerze, że nie wiem, czy bym kupił w presale'u te tokeny. Mówię w pełni szczerze, one teraz te tokeny będzie można kupić tutaj na DAO Makerze. W momencie, jak ja to oglądam, to za 11 minut otwiera się rejestracja do zakupu tych tokenów. Wy to będziecie oglądali dzień później prawdopodobnie, więc ta rejestracja już jest tutaj otwarta. Natomiast no, jak wygracie alokację na DAO Makerze, to 200 dolarów będziecie mogli tylko zainwestować. Jednak no, bardzo długie są tutaj vestingi. Z jednej strony dobrze, bo zespół ma tutaj rok cliffu, czyli rok mija i oni nic nie odbierają i później 2 lata i 3 miesiące vestingu kolejnego i co kwartał będą odbierali jakieś sobie tokeny. Jeżeli chodzi o advisorów, no to też tu mają rok opóźnienia w odzyskaniu swoich tokenów. Treasury i Community też mają całkiem spore tutaj vestingi, więc dlatego nie ma co się raczej obawiać tutaj o zrzut tokenów przez early adopters albo przez osoby, które kupowały na wczesnych etapach ten token, bo te osoby nie będą miały tych tokenów albo nie będą miały tych tokenów za dużo. Także to, co się uda kupić na giełdzie, to się uda kupić na giełdzie i tak ten rynek będzie wyglądał.
Nie będą mieli ludzie dostępu do dużej ilości tych swoich tokenów, więc nie będzie raczej klasycznego pump and dump na wykresie tej kryptowaluty. Raczej to sobie powoli powinno gdzieś tam dreptać do góry. Wszystko zależy też, jak ten market NFT i gamingu będzie się rozwijał, no bo to jest kluczowe jakby dla działania tego projektu. Mają już podpisane, jak widać, sporo naprawdę partnerstw. Bardzo dużo inwestorów już zainwestowało w ten projekt, no i też sporo partnerstw tutaj podpisanych, chociażby z GameFi, czyli z tą największą, wydaje mi się, launchpadową firmą związaną z właśnie wypuszczaniem tokenów gamingowych. Trochę partnerstw podpisanych, także myślę, że dadzą sobie tutaj radę, jeżeli chodzi o pozyskiwanie tych potencjalnych projektów na wczesnych fazach ich działania. Więc jeżeli ktoś będzie miał te tokeny i będzie chciał inwestować dalej w gaming, no to przez ten projekt myślę, że uda się to zrobić. 54 tysiące followersów na Twitterze dołączyli w sierpniu tego roku. Dalej inwestorzy, aha, to już Wam pokazywałem przed chwilką, to też wrzucili teraz na Twittera. No i tak jak mówiłem dzisiaj, jak to oglądacie, to lista na zakup przez DAOmakera jest otwarta i listing też ma być w grudniu, tak jak Wam mówiłem, czyli i ten Street Runner i Metagaming Guild mają być obydwa te projekty w grudniu wypuszczane na rynek. Na jakich giełdach, na jakich platformach, no czytajcie Twittery tych projektów, na pewno tam tą informację znajdziecie. Jeżeli Was jakiś projekt interesuje, to pamiętajcie, żeby samemu zgłębiać też wiedzę względem tych projektów. Ja Wam przeczytałem tylko wycinki, które mnie zainteresowały i mnie jako z perspektywy inwestora ciekawią pod względem tego, czy ja chcę w dany projekt zainwestować, czy nie chcę w niego zainwestować. Nie muszę czytać, wiecie, no jak to każdy white paper ma na samym początku przeważnie taki opis, taki bardzo wprowadzenie, jak to się nazywa, tak? Czyli rynek ma tyle miliardów do zainwestowania, tam już tyle pieniędzy przepływa i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To już wszystko wiemy. Jak ktoś jest dłużej na rynku w tym temacie, to wszystko to wie. Mnie interesują liczby. Tokenomia, vestingi, cena tokena, jaka giełda, jaka sieć. Czy ma ta gra, czy ma ten projekt coś ekstra niż wszystkie podobne w tej tematyce. I to są dla mnie ważne rzeczy, kluczowo według mnie, które decydują o tym, czy ja chcę w dany projekt inwestować, czy nie. Jakbym nie wiedział o tych kilku kwestiach, o których przed chwilką Wam powiedziałem, jak one wyglądają, bo zespół to z jakiegoś powodu ukrywa, no to zostawiam projekt, idę dalej. Nie pierwszy, nie ostatni, jak to się mówi. Także Wy też zwracajcie właśnie na te rzeczy uwagę, szukajcie jakichś ciekawostek, coś, co może być ekstra dla tej gry i coś, co w długim terminie spowoduje, że ta gra dalej może działać, istnieć i ludzie będą chcieli w to grać i inwestować. Bo jak gra już na samym wstępie na papierze wygląda słabo, to raczej nie oczekiwałbym hura nie wiadomo czego w przyszłości, że nagle coś się super stanie. Tyle z mojej strony, dajcie znać, czy Wam się film podobał, zostawcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnych materiałach na kanale. Cześć!